Zapraszam Ciebie do wspólnego oddechu, do świadomego oddechu, by falować na nim i mieć wpływ na to, gdzie ta fala życia idzie. To czas, by ta nasza święta wola uaktywniała się wszędzie tam, gdzie jest ruch serca, jest ruch ducha. Zatem usiądź wygodnie, z prostym kręgosłupem. Ważne, żeby był pion. Może stać, byle w pionie, bo to daje intensywny impuls. Za chwilę wejdziesz w inny, wyższy stan świadomości. Podczas tej sesji ważny jest oddech i utrzymywanie uwagi. Uwagi na tym, co się dzieje, co warto zrobić i to zrobić świadomie. Chodzi o przepływ światła w linii pionowej. Mój głos tylko Tobie to podpowie, właściwie przypomni ten naturalny rytm, który jest u małych dzieci. Chodzi o to, by ta energia z góry i dołu wchodziła tam, gdzie my chcemy. Czy to do czakry duchowej, czy to do czakry korony, kryształowej, korzenia i ziemi. By na końcu już, kiedy już wyćwiczysz ten proces, żeby wiedzieć i być świadomym, że ta energia, to światło życia, ta woda życia z kryształowej rzeki od bogini matki, ona tu się rozchodzi i stąd zasila wszystkie partie, rozpromieniowuje nas. To zaczynamy. Jak chcesz, zamknij oczy.
Zawsze na wdechu pobieramy energię, więc zaczynamy przepływ, prowadzimy go od duchowej czakry nad głową do czakry ziemi pod stopami. I oddychasz w stanie nic, tylko w stanie obserwacji. Nic, pustka dookoła, jak amnezja. Obserwujesz tylko klatkę piersiową. Proszę, dotknij może ten dołek sercowy, czakrę Christ. Ona jest trochę głębiej, nie maleńka. Przez moment poczuj ją. I teraz weź głęboki, taki długi wdech i wypchnij swoją wolą rurę praniczną nad głowę, wysoko do centrum źródła, miłującego źródła. Przy drugim wdechu, głęboki wdech i swoją świadomością, wolą wypychasz rurę praniczną w głąb ziemi, do centrum, do mateńki ziemi. Wdech i bądź w świadomości, że wydłużyła się rura do ziemi i do góry, do centrum. Do centrum Bogini Matki, do miłującego pola źródła. Bądź w świadomości teraz, że oddychasz tylko dwoma końcami kanału świetlistego. Płynie przez ten kanał, przez tą rurę złociste, delikatne, subtelne światło. Wpływa i przepływa jak woda. Płynie tylko z góry i z dołu jednocześnie i z każdą chwilą bardziej intensywnie.
Możesz je odczuć, kiedy obserwujesz stopy, dół kręgosłupa w totalnym rozluźnieniu. To jest teraz czas na rozluźnienie. Odpuszczasz i obserwujesz, jak z góry płynie światło przez czubek głowy, środek głowy, przez gardło do serca, do jamy serca. Oddychaj świadomie, więcej energii, więcej światła, biofotonów. To światło jest ze źródła miłości i przepływa przez przewód, przez oba otwory, górny i dolny. To wieczny ruch życia przepływa i daje się rozpoznać przez falujący oddech. Bo to nie ty oddychasz, to życie oddycha tobą. Ten wieczny oddech nigdzie się nie zaczyna ani nie kończy. Nie można go zabić, zatrzymać. On trwa. Poczuj ten stan trwania, bycia w teraz, w tej pięknej chwili przepływu. Pozwalasz na przepływ, bo kiedy z jakiegokolwiek powodu wstrzymujesz oddech, a tak na przykład dzieje się w chwili strachu, to ciała subtelne i fizyczne ciemnieją, a w podróży życia pojawiają się przeszkody. Tym bardziej poczuj wartość tego wiecznego pulsu matki zwanej życiem. Teraz twoja uwaga kieruje się na gwiazdę ziemi. Jest tuż pod stopami. Oddychasz pewnie, lecz z odprężeniem. I dzięki twojej uwadze płynie woda życia z centrum kosmosu kanałem przez całe ciało do czakry ziemi. I jednocześnie z jądra ziemi do czakry ziemi, zwanej gwiazdą ziemi. I proszę wejść takie trzy wdechy, tak?
Z jednego centrum i drugiego centrum światło kumuluje się na gwieździe Ziemi. Trzy razy wspomaga ją, rozświetla, aktywuje i daje dużo nowych możliwości. I takie poczucie zaopiekowania się, że jest coś więcej niż tylko ja samotna, samotny. Po tych trzech fazach oddechu do czakry ziemi teraz wprowadzamy wolą oddech. Ten przepływ wody z góry wpływa do też czakry pionowej korzenia, która wychodzi z krocza. Już wiesz, jak to zrobić. Wdech. Masz świadomość, że ta rura praniczna to przepływ z góry do krocza i z centrum ziemi do krocza. Poczuj, co tu w kroczu się dzieje. To ją uwalnia od tego, co zbędne, równoważy, wzmacnia. Trzy oddech. W praktyce może dojść tylko do jednej. Kto już jest taki mocno obeznany w kierowaniu energią. Teraz oddychamy bezpośrednio do czakry Chrystusowej. Ona nie ma lejka i jest trochę kilka centymetrów głębiej, poniżej czakry sercowej. Łączy się z siecią Wielkiej Matki, co w nas, w ziemi, w kosmosie. Łączy z rodziną gwiezdną i świetlaną, którą w religiach nazwano Ojcem, nie wiem czemu. Teraz oddychamy do niej właśnie do trzy razy, tak? I się rozprowadza tu w niej ta energia. Aktywujemy ją.
Poczuj tę energię, ciepło, ona uruchamia radość, która pojawia się w twoim ciele, tak spontanicznie. To tu czujemy spokój, wyzwolenie od wszystkich myśli. Stan zero, stan teraz. To stan serca, stan pełnej świadomości. Poczuj, jak energia dotyka serca i głaszcze je, pieści. Im więcej oddychasz świadomie, pionowo, tym więcej wody życia dostaje czakra Chrystusowa. A to na niej ludzkość teraz winna się skupić najbardziej. Rozprzestrzenia się tu światło, ta woda i koi serce. Wszystko jest doskonałe i ty jesteś w porządku. Takie trzy oddechy już zrobione. I już wychodzimy uwagą na czubek głowy do czakry korony. To też jest pionowy lej. Oddychamy tylko przez dwa otwory do tej czakry, z dołu i z góry. I poczuj, co dzieje się w tej części ciała z głową, na czubku głowy. Twoja uwaga jest w tej chwili na czubku głowy. I tu naprawdę można to odczuć, kiedy jest napływ światła ziemi i nieba do tej czakry. Trzy razy oddech. Oczywiście może być jeden raz, pięć razy. Każdy decyduje. Ja tu pokazuję taki tylko przykład. Teraz przejdź do czakry duchowej. Jest powyżej korony. Wdychaj do niej przez dwa otwory do tej czakry. A ona łączy się też ze wszystkim, co istnieje, ze źródłem największej mocy życia. Łączy się z esencją.
duszy, z jej narodzinami, energią, która jest połączona z każdą żywą istotą. To tu, podobnie jak w czakrze Chrystusowej, Christ, czujemy jednię ze wszystkim, co istnieje. Wdychaj te światło z najwyższego źródła miłości, ziemi i nieba, a energię tę nazwano różnie. Chi, mana, prana, biofotony, orgon lub woda życia, światło życia. Do tej wysokiej czakry nad głową. Czuj, co się dzieje. Twa uwaga jeszcze bardziej uaktywnia przepływ. Więcej jej płynie z góry i dołu do tej świętej czakry, poza cielesnością. Kiedy wdychasz do czakry życia nad głową, tworzy się silny torus, pole ochronne i staje się złocistą bańką. Poczuj siebie w całości, odpręż, rozluźnij, przeciągnij. Poczuj ciało. Za chwilę otworzysz oczy, ale po tym całym procesie zachęcam, poczuj całe ciało, co się dzieje z głową, klatką piersiową, brzuchem, nogami, ze świadomością, że światło tylko płynie w pionie. Płynie w teraz, na poziomie serca i duszy. Znika stres i dramat, a czakry poziome będą coraz bardziej się rozpływać i staniesz się płynnym światłem, polem światła. I teraz świadomy wdech, jak na co dzień z tym żyć, z góry i dołu do czakry Christ.
Tu się odbywa. Nosem. Ustami wydychamy tylko wówczas, kiedy coś chcemy uwolnić. To jest utrata energii. Poczuj, co się dzieje w klatce piersiowej. A teraz ważna informacja. Kiedy chcesz kogoś bardziej poczuć, to świadomie wdychasz energię ziemi i nieba do czakry dowolnej. A zachęcam, jeśli już, to tylko przy spotkaniach intymnych, takich naprawdę wyselekcjonowanych, wiedząc, że każde połączenie daje ślad, to do czakry sakralnej w podbrzuszu, która świeci pomarańczą. Tak, teraz masz przygotowanie, by oddychać świadomie do czakry Christ, bo tu jest ocean źródła i tu błyśnie kryształ. I stąd dostajemy prawdziwe informacje dla indywidualnego przeznaczenia, które płyną do mózgu i umysł to wykonuje, pozwala doświadczać, przekazuje do ciała i ciało wehikułu przenosi mnie tam, gdzie serce chce. Witaj na ścieżce serca. Twoje oczy otwierasz, rozglądasz się, uśmiechasz do siebie, do napotkanej istoty, do świata.